Nietrzymanie moczu, N T M, jest stanem, który częściej dotyka kobiet niż mężczyznę. Statystycznie jest to co czwarta kobieta i co ósmy mężczyzna. Ze względu na swoje doświadczenia z artykułami higienicznymi, kobiety często wybierają znane i sprawdzone podpaski podczas menstruacji. Niestety, tego rodzaju produkty nie zawsze zapewniają odpowiedni komfort i uczucie suchości, nawet w przypadku łagodnego nietrzymania moczu. Niniejszy artykuł skupia się na porównaniu podpasek i wkładek urologicznych, co jest istotne dla kobiet z nietrzymaniem moczu. Czym różnią się wkładki urologiczne od podpasek? Chociaż wkładki urologiczne mogą przypominać tradycyjne podpaski pod względem kształtu i sposobu noszenia, są one specjalnie dostosowane do potrzeb konkretnej grupy kobiet, które borykają się z łagodnym, umiarkowanym lub sporadycznym nietrzymaniem moczu. Jakie są główne różnice między tymi dwoma produktami? Zapobieganie nieprzyjemnemu zapachowi. Dla kobiet, które pragną prowadzić aktywny tryb życia, ważne jest kontrolowanie nieprzyjemnego zapachu amoniaku związanego z nietrzymaniem moczu. Nawet przy łagodnych dolegliwościach, zapach ten może być uciążliwy. W takich sytuacjach podpaski mogą nie wystarczyć, ponieważ większość z nich nie zawiera substancji zapobiegających powstawaniu nieprzyjemnych zapachów. Wkładki urologiczne posiadają superabsorbent, który nie tylko absorbuje wilgoć, ale także hamuje rozwój bakterii odpowiedzialnych za powstawanie zapachu moczu. Dzięki temu wkładki urologiczne nie tylko maskują, ale neutralizują zapach, umożliwiając normalne funkcjonowanie. Uczucie suchości. Podczas menstruacji podpaski mogą absorbować duże ilości płynów, ale w przypadku N T M nawet te o najwyższej chłonności mogą być niewystarczające. Dlaczego? Mocz jest zazwyczaj rzadszy niż krew, dlatego podpaski bez substancji żelującej nie są w stanie go zatrzymać. To powoduje, że wilgoć wraca pod naciskiem ciała, powodując dyskomfort i potencjalne problemy skórne, takie jak zaczerwienienia czy odparzenia. Wkładki urologiczne są zaprojektowane specjalnie z myślą o problemie nietrzymania moczu, co oznacza, że ich chłonność jest dostosowana do tego stanu. Oprócz superabsorbentu posiadają włókninę, która równomiernie rozprowadza wilgoć i osłonki boczne, zapobiegające przeciekom. Utrzymują one uczucie suchości znacznie dłużej niż tradycyjne podpaski, co oznacza, że wymagają mniej częstych zmian. Dopasowanie do ciała. Wkładki urologiczne mają anatomiczny kształt, który zapewnia idealne dopasowanie do ciała, co jest istotne dla osób prowadzących aktywny tryb życia. Podpaski mogą wydawać się podobne, ale ich wkłady chłonne mogą szybko deformować się pod wpływem wilgoci, co prowadzi do dyskomfortu fizycznego i psychicznego. Wkładki urologiczne zachowują swoją formę, głównie dzięki superabsorbentowi i odpowiedniemu kształtowi. Wkładki chłonne i podpaski urologiczne marki L. Marka L ma w swojej ofercie wkładki chłonne i podpaski urologiczne Biedronka, stworzone specjalnie dla kobiet, które pragną swobodnie cieszyć się życiem pomimo problemów z nietrzymaniem moczu. Produkty L są dyskretne i umożliwiają utrzymanie poczucia kobiecości w każdej sytuacji, bez żadnych ograniczeń. System kontroli zapachu w produktach L skutecznie eliminuje niepożądane zapachy, zapewniając uczucie świeżości przez cały czas. Ich bardzo cienkie wkłady i jedwabiście gładka powłoka zapewniają maksymalny komfort noszenia. Dodatkowo, wkładki L są testowane dermatologicznie, co gwarantuje bezpieczeństwo i odpowiednią pielęgnację skóry. To jest wyrób medyczny. Dla bezpieczeństwa używaj zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Wkładki chłonne mają zapewnić ochronę przed wilgocią i podrażnieniami, oraz komfort potrzebny do normalnego życia. Podpaski urologiczne, pomimo podobnego wyglądu, nie posiadają tych samych właściwości. Wybór odpowiedniego produktu jest kluczowy dla komfortu fizycznego i psychicznego osób z N T M. Dlatego zachęcamy do zapoznania się z naszym artykułem, który pomoże dokonać świadomego wyboru na podstawie wiedzy indywidualnych potrzeb.